Proszę Państwa, będę mówić o niektórych lekach antyarytmicznych, ale tych dość powszechnie stosowanych, czyli w leczeniu chorych z migotaniem przedsionków, bo to jest konferencja temu poświęcona. Więc lekach klasy 1C i o amiodaronie. No, najczęściej zaczyna się tego rodzaju wypowiedź od tych podstaw elektrofizjologicznego działania i leki klasy 1C działają głównie na kanał sodowy, co w efekcie powoduje zaburzenia przewodzenia, utrudnienie przewodzenia. Mają oczywiście jakieś tam dodatkowe jeszcze właściwości. Propafenon ma działanie dodatkowo właśnie beta-adrenolityczne, acz może nie jakieś specjalnie silne, ale są astmatycy, którzy po włączeniu tego leku odczuwają to. Natomiast jak wiemy, amiodaron ma działanie na prawie wszystkie kanały, na receptor alfa i beta i ma właściwości od, tam według Vaughan Williamsa, od klasy pierwszej do klasy czwartej. Chciałabym zwrócić uwagę na niektóre farmakokinetyczne problemy. Metabolizm. Oba leki są metabolizowane w CYP 2D6, ale są tu pewne różnice, warto zapamiętać. Otóż propafenon jest zarówno substratem, jak i inhibitorem. Jest metabolizowany prawie 100% i ma jeszcze dodatkowo te właściwości beta-adrenolityczne. W populacji rasy białej, rasy kaukaskiej około 10, nawet 15% osób to są tak zwani słabi metabolizatorzy, co daje w efekcie zwiększone ryzyko wystąpienia zdarzeń niepożądanych w postaci patologicznej bradyarytmii, szczególnie właśnie na propafenonie, który ma to działanie beta-adrenolityczne. Natomiast flekainid jest tylko substratem, dlatego CYP2D6 jest metabolizowany w takim odsetku 50-60%, nie jest beta-blokerem. W związku z tym działanie kliniczne tego polimorfizmu ma mniejsze znaczenie, to jest oczywiście zaletą leku. Oczywiście są możliwości oznaczenia tego polimorfizmu. W pracowniach sprawdzałam usług genetycznych. Kosztuje takie badanie około 300-400 zł. Są też ważne różnice w okresie półtrwania, bo propafenon Ma relatywnie krótki i jest stosowany, powinien być stosowany, jeżeli to nie jest preparat o przedłużonym działaniu, 3 razy dziennie. Flekainid ma ten okres półtrwania dużo dłuższy i może być stosowany w preparacie nawet o przedłużonym działaniu 2 razy dziennie. Ktoś tu powiedział, już nie pamiętam kto, sotalol dajemy sobie 3 razy dziennie i tak dalej. No nie, kto zna pacjenta, który w leczeniu przewlekłym stosuje regularnie lek 3 razy dziennie? Tacy chyba pacjenci nie istnieją. Teraz jaka jest skuteczność, ryzyko działań niepożądanych? Jedna z takich najbardziej znanych metaanaliz, bardzo wielu badań klinicznych, z której wynika, że amiodaron jest najskuteczniejszy, ale niestety najczęściej powoduje objawy niepożądane, proszę Państwa. No to teraz, kiedy u pacjentów z napadowym lub przetrwałym migotaniem stosujemy leki antyarytmiczne? To może być postępowanie doraźne, czyli po prostu kardiowersja farmakologiczna, albo też przygotowanie pacjenta do kardiowersji elektrycznej. W leczeniu przewlekłym te sytuacje mogą być bardzo różne. W napadowym to oczywiście raczej rzadko dla eliminacji tych napadów, raczej dla ograniczenia ich liczby. Natomiast w przetrwałym dla utrzymania rytmu zatokowego po kardiowersji. To są takie oczywistości, co w tej chwili wymieniam. Jak to się ma do ablacji? No, oczywiście to może być pacjent, który nie jest kandydatem, który nie ma ochoty, nie chce wyrazić zgody, ale może być to pacjent zakwalifikowany do ablacji, ale jest jeszcze niezdecydowany albo oczekuje w kolejce, no przecież są kolejki do tego rodzaju zabiegu, a niektórzy stosują taką strategię, że po kardiowersji powiedzmy elektrycznej na jakiś czas utrzymać rytm zatokowy, trochę odwrócić remodeling, co ma niby zwiększyć powodzenie ablacji. Oczywiście chorzy po ablacji także stosują leki antyarytmiczne w tym okresie pierwszych 2-3 miesięcy, ale i także przewlekle później, jeżeli skuteczność ablacji nie jest wystarczająca, albo my nie chcemy, albo pacjent nie chce ponownego zabiegu. Tu chciałam podkreślić jeszcze raz, nie stosujemy leków klasy pierwszej, klasy trzeciej dla kontroli częstotliwości rytmu w postępowaniu przewlekłym. Taki błąd niestety się zdarza. Teraz ta kardiowersja farmakologiczna przy użyciu omawianych przeze mnie leków. Flekainid, propafenon stosujemy albo dożylnie, ale także może być podawany doustnie. Jeżeli chodzi o flekainid, to bardzo zaawansowane są badania i wypadają wstępnie korzystnie w postaci inhalacji dla przerwania właśnie epizodu migotania przedsionków.
Jeżeli chodzi o amiodaron, to jego skuteczność jest wysoka, ale efekt działania jest często późny, nawet po 24 godzinach. I trzeba mieć świadomość, nie mówić, że amiodaron był nieskuteczny, tylko nie wyczekaliśmy dostatecznie długo na jego efekt. Dlatego kwalifikując pacjenta do umiarawiania amiodaronem, trzeba wstępnie zaakceptować, że nie chcemy już uzyskać rytmu zatokowego, ale może być to trochę z poślizgiem. Teraz chciałam dodać, że za chwilę o tym powiem, że jest ta strategia kardiowersji w trybie pill in the pocket, ale warunek podstawowy jest taki, że pacjent musi mieć wcześniej w warunkach nadzoru, czyli najlepiej na SOR-ze, czy też w izbie przyjęć, sprawdzoną skuteczność i bezpieczeństwo takiego postępowania doraźnego. Natomiast w Polsce coraz szerzej stosuje się antazolinę, co wynikało także trochę tutaj z naszego głosowania. A myślę, że jeżeli pacjent wydaje się być dobrym kandydatem do tej strategii Pill in the Pocket w przyszłości, to warto go w tej izbie przyjęć spróbować umiarowić na przykład flekainidem albo propafenonem doustnym, żeby przetestować, jakie są szanse powodzenia i bezpieczeństwa na przyszłość. Takie postępowanie doraźne polega na tym, że najpierw podajemy pacjentowi lek wpływający na przewodzenie w węźle przedsionkowo-komorowym, a dopiero lek antyarytmiczny po 30 minutach. Tu podana jest dawka flekainidu, oczywiście mniejsza, jeżeli jest waga poniżej 75 kg i podobnie w przypadku propafenonu. Ale kto jest dobrym kandydatem? To po pierwsze pacjent musi być z objawami. Po drugie, musi być trochę przedłużający się epizod, no, przykładowo powyżej 2 godzin. Następny warunek. Napady występują niezbyt często, nie częściej niż raz w miesiącu. Oczywiście nie występują w trakcie napadu jakieś bardzo poważne, niepokojące objawy, ale przede wszystkim musi być, jak to się mówi, pokumany pacjent, który rozumie i będzie wiedział, jak słusznie postąpić. Teraz leki antyarytmiczne mają, przynajmniej tak się zakłada, zwiększyć szanse kardiowersji elektrycznej w przetrwałym migotaniu przedsionków przede wszystkim, a także oczywiście kontynuowane mają zwiększać szanse utrzymania tego rytmu zatokowego. I bardzo niedawno przedstawiono wyniki znowu bardzo dużej metaanalizy i co się okazało, że to Zwiększenie szansy powodzenia kardiowersji stwarza przede wszystkim amiodaron, ale tu chciałabym coś dodać, bo to jest no niestety chyba nadal dość powszechny błąd. Jeżeli pacjent nie jest przewlekle leczony przeciwkrzepliwie i włączamy mu NOAK, to nie możemy już od razu włączyć tego amiodaronu, bo może się zdarzyć, że nie upłynie te 3 tygodnie, a sam amiodaron w fazie nasycania już umiarowi pacjenta, czyli najpierw ten cykl leczenia przeciwkrzepliwego, a potem dołączenie amiodaronu. Natomiast jeżeli chodzi o zwiększenie szansy utrzymania rytmu zatokowego po kardiowersji, to są dowody nie tylko dla amiodaronu, ale także dla leków klasy 1C. Tu chciałam przypomnieć może nie najświeższe, ale bardzo dobre i praktycznie ważne badanie nad flekainidem. Ono było randomizowane i albo pacjent po kardiowersji przetrwałego migotania nie brał żadnego leku antyarytmicznego, albo flekainid tylko przez 4 tygodnie, albo bardziej przewlekle. Oczywiście ten stosowany krócej był mniej skuteczny, ale tak naprawdę udało się zapobiec około 80% nawrotów migotania, czyli jest to jakaś strategia postępowania. Niestety było też badanie o podobnym trochę protokole z amiodaronem, badanie CONVERT, które nie potwierdziło takiej zalety dla amiodaronu, co oczywiście wynika ze złożonej farmakokinetyki tego leku. To teraz, proszę Państwa, chciałabym przejść w części drugiej bardziej do wyeksponowania tego bezpieczeństwa. I zacznę od algorytmu z wytycznych 2020 poświęconych migotaniu przedsionków, u jakich chorych te moje leki można stosować. Flekainid, propafenon, klasa pierwsza. Wymienieni są tu pacjenci z migotaniem, chorobą strukturalną minimalną lub bez takiej choroby. Natomiast amiodaron w niewydolności serca zarówno z zachowaną, jak i zredukowaną frakcją, także w chorobie wieńcowej i w istotnej wadzie zastawkowej. Powiedziałabym, że to jest prawda, ale nie całkiem, bo mamy wytyczne poświęcone co prawda arytmiom komorowym 2022, dużo świeższe, gdzie to spojrzenie jest troszeczkę inne. Nad flekainidem, któremu trochę więcej czasu poświęcam, bo to jest jak gdyby dla nas w Polsce nowy lek, dostępny, niestety jeszcze nie refundowany. I wisi nad nim no to badanie CAST. Jak mówią, ach nie, bo przecież było badanie CAST. Ono było bardzo dawno i mało kto wie, na czym ono polegało. To byli pacjenci po zawale serca, którzy mieli ekstrasystolę komorową. Wtedy uważało się, że właśnie po zawale taka ekstrasystolia zwiększa ryzyko nagłego zgonu sercowego i należy to zwalczać. I stosowano albo flekainid, albo enkainid.
I jeżeli pacjent dobrze odpowiadał, w sensie, że była supresja tej arytmii, dość ostre kryteria były przyjęte, wówczas tych pacjentów dopiero randomizowano do placebo albo do tego leku antyarytmicznego. No ale to była duża porażka, bo badanie przerwano przedwcześnie. Widzicie Państwo tam krzywe przeżycia ze zdarzeniami arytmicznymi, ale także podobnie to wyglądało dla zgonów z dowolnej przyczyny. Dlaczego tak się stało? Otóż przyczyn było wiele. Głównie to dotyczyło pacjentów z zawałem, tak wtedy nazywano non-Q, ale jest bardzo wiele tak zwanych słabych punktów, które pokazuję Państwu na przeźroczu. To jeszcze było praktycznie przed erą pierwotnej PCI, to jest po pierwsze. Po drugie, no jednak duży odsetek, mniej więcej połowa tych pacjentów miała frakcję poniżej 40%. Nie wykonywano im testu wysiłkowego, więc nie wiadomo, jak było z niedokrwieniem. A z farmakoterapią to było w ogóle fatalnie. Beta-bloker w 30%, aspiryna 2/3, naparstnica aż w 20%, a mogą być niekorzystne interakcje na przykład z flekainidem. A w ogóle to jeszcze nie istniały wtedy inhibitory konwertazy i statyny. Simwastatyna, jak mniej więcej przerywano badanie CAS, to ona wchodziła na rynek. Także myślę, że wystarczająco skrytykowałam to badanie i chciałam Państwu pokazać taki bardzo zgrabny i mądry schemat z dokumentów wytycznych 2022 dla leków klasy pierwszej, u kogo i jak bezpiecznie. Przeciwwskazania, one są tutaj wypunktowane jednak troszkę bardziej tolerancyjnie. Oczywiście nie w zespole Brugadów, ale nie w przebytym zawale, nie jest tu inna wymieniona postać choroby wieńcowej, tylko istotna dysfunkcja lewej komory, ciężka wada zastawkowa, ale przede wszystkim też zaburzenia oczywiście automatyzmu i przewodzenia. Natomiast ostrzeżeń dopiero wynika, u kogo powinniśmy tę decyzję bardzo cedzić. Jeżeli jest choroba wieńcowa, podejrzewamy, że to może być istotna choroba wieńcowa, to przed włączeniem dobrze jest wykonać test wysiłkowy. Oczywiście dysfunkcja zależy jakiego stopnia i tak dalej. Kontrolne EKG po jednym, dwóch tygodniach. Jeżeli pojawiają się istotne zaburzenia przewodzenia, to nie jest to najlepszy kandydat, a jeżeli mamy w tym zakresie wątpliwość, to można pacjentowi wykonać test wysiłkowy już na leku, na tym flekainidzie, ponieważ czasem te zaburzenia przewodzenia czy brzydka arytmia komorowa może pojawić się w trakcie obciążenia wysiłkowego. Proszę Państwa, to jest, wiem, że mój czas już jest fatalny.
Jeżeli chodzi o tą chorobę wieńcową, współcześnie pojawiło się kilka publikacji dowodzących, że jeżeli to jest pacjent bez zawału, bez niestabilnej, bez jakiejś hospitalizacji z powodu niewydolności serca, to bezpieczeństwo stosowania flekainidu jest bardzo podobne jak leków klasy trzeciej i myślę, to jest przykładowo jedna tylko z publikacji. Jeszcze dwa słowa chciałam na temat bezpieczeństwa stosowania amiodaronu. Po pierwsze, w przeszłości stosowano zbyt duże dawki przy nasycaniu i tu są przedstawione dla Państwa dane liczbowe z tych poprzednich wytycznych. Natomiast w bieżących, ale także w HPL-u producenta, to wysycanie jest krótsze, mniej agresywne, jak Państwo widzicie, a dawka podtrzymująca może być mniejsza i na ten temat mamy bardzo też dobrą metaanalizę, gdzie porównywano, czy się stosuje dawkę 100, czy też dawkę 200. I jeżeli ta dawka jest mniejsza, to zdarzenia niepożądane istotnie rzadziej występowały, ale przede wszystkim potrzeba odstawiania leku też była rzadsza. Oczywiście amiodaron może powodować różne zdarzenia pozasercowe, ale wiemy już, u kogo one mogą występować, jak leczyć tych pacjentów, co monitorować, żeby bezpieczeństwo zwiększyć. Najbardziej boimy się tego problemu tarczycowego. Koniecznie trzeba badać TSH i FT4 wyjściowo i co 6 miesięcy, a w pierwszym roku nawet co 3 miesiące. Jeżeli chodzi o problemy płucne, to wytyczne radzą, żeby oczywiście rentgen klatki piersiowej wykonywać wyjściowo, ale także badania kontrolne co 12 miesięcy i oczywiście transaminazy co 6 miesięcy. Proszę Państwa, o tych badaniach mówiono już dzisiaj sporo, wczoraj też zresztą. To jest badanie IST i badanie Cabana, gdzie stosowano i flekainid, propafenon, amiodaron w bardzo wysokim odsetku pacjentów. I widzicie, obserwacje były długoterminowe, takie do 5 lat, to już naprawdę nie jest tylko rok. I te zdarzenia niepożądane wcale nie występowały często, nie były jakieś dramatyczne. W związku z tym myślę, że ten fragment tych badań można podsumować w ten sposób, że rozważne stosowanie leków antyarytmicznych, także leków klasy 1C, zgodnie z wiedzą bieżącą, może być bezpieczne także u pacjentów z chorobą strukturalną czy też chorobą wieńcową. Już teraz podsumowując, przepraszam za przedłużenie, bo nie jest to w moim zwyczaju, ale myślę, że tę informację powinnam była Państwu podać.
Że no, jednak nadal mimo dostępu do ablacji migotania przedsionków stosujemy leki antyarytmiczne. Wachlarz tych leków nie jest niestety tak szeroki, nic się nowego nie pojawia, ale wiemy coraz więcej na temat tych starych leków. Ale ważne jest, żeby pacjenta kwalifikować umiejętnie. Każdemu pacjentowi z migotaniem przedsionków należy się wręcz badanie echokardiograficzne, to jest klasa pierwsza zaleceń. Ale pamiętajmy, że czasem potrzebne inne badanie, na przykład w lekach klasy 1C, próba wysiłkowa. I kierując się niektórymi wypowiedziami takich słynnych ekspertów międzynarodowych, napisałam tu Państwu sformułowanie: decyzję powinien podejmować specjalista. Czy pacjent ma dostać amiodaron, czy nie, no, powinien to zrobić specjalista. Pamiętajmy, że część chorych nie musi być leczona latami, że to może być na przykład miesiąc flekainid, miesiąc po kardiowersji, że może być ten tryb pill in the pocket. Natomiast pamiętajmy, że amiodaron jest mniej szkodliwy, gdy się monitoruje pacjenta w kierunku tych potencjalnych objawów ubocznych i gdy stosuje się nie za dużą dawkę, nawet czasem tą małą. Dziękuję za uwagę.